Kochani, dzisiaj pouczymy się trochę o budowie człowieka, więc przynieście manekin z szafy.
Nie pamięta pani, jak Kamil sprawdzał jego wytrzymałość i rzucił go z okna?
No, ale on mi wypadł przez przypadek.
Przez przypadek to ci zęby mogą wypaść, frajerze.
W sumie to i tak mi nic nie pomoże.
Dobrze, dzieci, nie panikujmy. Na szczęście mam plan B. Zaraz wracam.
Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy.
Dobra, kurwa, zbiórka. A gdzie jest ten inny? Lamusy?
Zaraz będzie.
Jestem, trenerze!
Dobra, dzisiaj nauczymy się, co to jest refleks.
Ale gdzie to jest ten refleks?
Refleks? Wstawaj, nie bądź pizda! O,
to bolało!
Trenerze, no i co my z nim zrobimy?
Weźcie go tam, wynieście.
Teraz wszyscy powtarzacie za mną. Nasza szkoła jest bezpieczna. Nasza szkoła jest bezpieczna. Bardzo dobrze, gówniaki. I jeszcze... Zapomniałam. O! A, zapomniałam o nich. Przede wszystkim zamknąć salę.
Teraz będę popularny i każdy będzie mi zazdrościł. <laughs> Ale zrobię psyps.
No i co, Gerwazy? Masz to alko, co obiecałeś?
Będę pijany jak mój tata.
<laughs> A mój tata? Facety to przyrody idzie.
Ała!
Ej, ale ja chcę wiedzieć, jak kupiłeś to etui.
No patrz, wchodzisz na caseroom.pl, wybierasz kreator i tam możesz stworzyć wzór, jaki chcesz. Nawet możesz wybrać dziewczyny.
A jest tam etui dopasowane na mój telefon?
Na każdy model, jaki jest na świecie.
O nie! Też macie etui z Case Room?
Tak, tak.
Patrzcie, jaki słodki kotek.
O.
Jest lekcja WDŻ, więc pouczymy się o...
Seksie, seksie, ja wiem!
Nie głuptasie. O rodzeniu. Chodź tam.
No dobra.
Dobrze, Krzysiu, teraz odbierz poród.
Teraz mam to zrobić?
Tak, Krzysiu, teraz.
O, widzę główkę, już wychodzi.
Pociągnij go mocniej! Z racji tego, że jutro jest kartkówka, zrobimy sobie krótkie przypomnienie.
Chyba ją coś gniecie.
Ciszej. Co to kurwa jest?
No, pamiętasz, jak ostatnio się uczyliśmy o Szekspirze na polskim?
No tak.
No, a pamiętasz, jak na fizyce uczyliśmy się o ruchu jednostajnie przyspieszonym?
No tak.
No to na pewno to nie jest to.
Siema! Jeżeli chcecie mieć takie etui z bąbelkami lub z kotkami, to tutaj link na dole jest pod filmem.
Koniecznie piszcie w komentarzach, jakiego przedmiotu najbardziej nie lubicie.
Tutaj macie Instagramy, zostawiamy suba, dzwona i spadamy, tak?
Elo.
Elo.